Ja siemano, z tej strony Dżulix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować mod Town of Us na telefon. Dużo było po komentarzy pod filmem, który nagrałem 2 tygodnie temu. Ale zanim przejdziemy do poradnika, subskrybujcie mój kanał, ponieważ pod poradnikiem tylko 2% osób, które obejrzało ten film, subskrybuje, a 98% nie. Dlatego subskrybujcie mój kanał. No i ja już przechodzę do poradnika. Potrzebne Wam będą dwie aplikacje, jest to skeld.net i Gry Play. Gry Play większość z Was raczej ma, dlatego jak wchodzimy sobie w sklep Google, sklep Play, to wpisujemy sobie skeld.net i wyszukujemy sobie. Wchodzimy w pierwszy, to jakby w pierwszy taką ikonkę pomarańczowego ludka i sobie po prostu to instalujemy. Więc daję zainstaluj i instalujemy sobie właśnie skeld.net. Jak nam się to będzie instalować, przy okazji wyszukajcie sobie aplikację, która się nazywa Gry Play. Wyszukujecie sobie ją, wpisujecie Gry Play i tutaj to sobie instalujecie i po prostu dajecie, żeby automatycznie wam konto, no raczej większość osób z Was ma raczej Gry Play, no ale po prostu dla osób, które nie miały, warto sobie zainstalować po prostu tą aplikację, ponieważ od razu jak włączycie sobie tą aplikację, to możecie od razu się logować do gier przez Gry Play. Więc wchodzimy sobie teraz w skeld.net. I nam się to będzie na początku ładowało. Dajemy sobie play. Zmienia nam się obraz. To już zaczyna się Among Us. I tutaj jest w modzie tym, że możecie zagrać z znajomymi i z innymi osobami. Więc tutaj sobie, jak widzicie, sklep Gry Play od razu mnie zalogowało. No, mamy akurat nickname Piechuta, no ale możemy sobie zmienić na, nie wiem, siema, na jaki chcemy. I teraz jest ważna rzecz. Musimy mieć tutaj, nie możemy mieć, musimy mieć tutaj zrobione, musimy być zalogowani i nie możemy być offline, bo jak offline, no to niestety nie damy rady zagrać. Ważna rzecz jest taka, że wchodzimy sobie w ustawienia, wchodzimy sobie w data i dajemy typ czatu. My mamy na quick chat ustawiony zawsze, ale wy musicie sobie dać kliknąć jeszcze raz i żeby był free or quick chat. Żebyście mogli po prostu pisać na czacie nie tylko rzeczy, które są wprowadzone do Among Us. Kiedy już zamykamy, no to tworzymy sobie giereczkę. Tak jak w normalnym Among Us. Jak wchodzimy, chwilę nam się będzie to ładować, oczywiście czarny ekran jest, ale to jest tylko na 2 minutki, jak nie minutkę, nawet na parę sekund, bo musi się wszystko zalogować. Jak widzicie, u mnie już to jest.
Oczywiście zależy od was, czy chcecie grać ze znajomymi, czy coś w tym stylu. Wyskakuje wam tutaj po prostu taka wiadomość. I wy sobie wpisujecie ukośnik gamemode, tak jak w Minecrafcie, i wpisujecie town of us. Taka jest komenda, więc teraz sobie popatrzcie i przepiszcie do telefonu. I dajecie wyślij. I teraz macie mod Town of Us. I ogólnie tak. Działa to ze znajomymi. Oczywiście mod nie jest bardzo też tak dopracowany jak na komputerze, ponieważ jest jeszcze czasem są różne bugi na tym telefonie, ale jak na przykład nie macie Among Us na po prostu na komputerze, to warto sobie zagrać ze znajomymi po prostu w różne Among Us na telefonie. Gramy normalnie tak jak wszyscy, kiedy zaczynamy gierkę, również po prostu pisze nam, kim jesteśmy. Na początku mamy crewmate lub impostor, ale po pewnym czasie po prostu pisze nam nasza rola i tłumaczą nam, co robi nasza rola. Ja wam dziękuję za oglądanie, subskrybujcie mój kanał, piszcie w komentarzach jeszcze, gdzie jaki mam zrobić poradnik. W każdym razie subskrybujcie, lajkujcie. Mod działa po prostu, to jest bardziej dla osób, które chcą zagrać sobie ze znajomymi. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!